Nie wiem, czy dobra to była dla księdza arcybiskupa wiadomość, że zabierają biskupa pomocniczego, który był bardzo aktywny, tętnił życiem i jego służba była bardzo ofiarna, się poświęcał. Teraz strata dla archidiecezji.
Tak, bardzo to przeżyłem, taką wiadomość Ojca Świętego Leona XIV, że mianuje księdza biskupa Edwarda biskupem diecezji kamieniecko-podolskiej, dlatego że przez te 8 lat zżyliśmy się bardzo blisko. Był dla mnie taką, można powiedzieć, prawą ręką i bardzo dużą pomocą, bo ksiądz biskup Edward jako młody człowiek, młody biskup był bardzo zaangażowany w życie duszpasterskie, w sposób szczególny naszej archidiecezji. Oprócz tych obowiązków, które mu zlecałem, które były powierzone, on nigdy nie był bezrobotny, można tak powiedzieć, bezczynny. Sam zawsze szukał sobie jakichś spotkań, jakiejś celebracji. Zawsze był gotowy, by przyjąć każde zaproszenie, każdą posługę w parafii. Przede wszystkim także był bardzo zaangażowany tutaj w troskę o zgromadzenia zakonne. Spotykał się z siostrami, organizował dla nich rekolekcje, organizował także wielką, ogromną pomoc także materialną dla sióstr w tym trudnym czasie pandemii i teraz trwającej wojny. A w sposób szczególny, kiedy rozpoczęła się wojna, poprosiłem go, żeby zajął się sprawą taką pomocą humanitarną i on właśnie jako w ramieniu naszego Caritasu organizował tutaj tą całą pomoc i przekazywał ją na wschód. Ta pomoc przypłynęła tutaj z całej Europy, nie, można powiedzieć nie tylko z Europy, ale też i ze świata. Wcześniej był też zaangażowany w pomoc Europa dla Ukrainy, którą zorganizował Ojciec Święty Franciszek i tutaj współpracował z księdzem arcybiskupem nuncjuszem Gugerotti. Także bardzo był zawsze aktywny. Nieraz aż mu współczułem, że może czuć się aż przemęczonym, ale jednak on nigdy nie brakowało mu energii, sił i zawsze czynił to z wielkim takim oddaniem, radością i też i pokojem.
Jakieś może takie przesłanie dla diecezji kamieniecko-podolskiej, żeby dobrze przyjęli naszego biskupa. <laughs>
Jest rzeczą naturalną, że kiedy biskupi odchodzą na emeryturę, mając 75 lat, Ojciec Święty musi naznaczyć jakiegoś następcę. No i tutaj właśnie można powiedzieć pas los na Macieja, na księdza biskupa Edwarda, ale cieszę się z tego, ponieważ faktycznie jest on bardzo taki otwarty, ma szerokie spojrzenie także i wizję duszpasterstwa, także misję taką administracyjną i myślę, że będzie godnym i dobrym następcą księdza biskupa Leona Dubrawskiego.
I zresztą jego poprzednik był też i ze Zgromadzenia Franciszkanów. Myślę, że ta więź także będzie im pomagała w jego kontynuacji i tutaj w jego posłudze. I ksiądz biskup Edward tutaj będzie zawsze miał swój dom. Drzwi naszej archidiecezji są zawsze dla niego otwarte i myślę, że będzie nas często odwiedzał i przyjeżdżał z jakąś posługą, by tej więzi nie zatracić, a my także będziemy go wspierać w jego nowej posłudze biskupiej.
Dziękuję. Super.